Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Dominik Chmielewski, kochani moi, wszystkich Polaków mieszkających w Niemczech, mieszkających w Europie Zachodniej, wszystkich, którzy chcą wzrastać w tych dzisiejszych niełatwych czasach, w całkowitym zaufaniu w Bożą miłość, Bożą ochronę i Bożą moc, aby egzorcyzmować lęk ze swojego serca. Zapraszam na forum charyzmatyczne, które będzie przywilejem poprowadzić dla mnie w Bornhofen, koło Koblencji, w Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego czerwca. Chcemy tam poprzez głęboką modlitwę, adorację, mszę świętą o uzdrowienie z naszych lęków, z tego wszystkiego, co powoduje, że boimy się dzisiaj tak bardzo, żebyśmy zostali uzdrowieni i wyprowadzeni na nowy poziom zaufania Bogu. Chcemy również tam dwudziestego czwartego czerwca w uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa zawierzyć siebie, zawierzyć nasze małżeństwa, nasze rodziny, naszą ojczyznę i wszystkich, y, wszystkie narody tam, gdzie mieszkacie, kochani. Możecie być potężnymi wstawiennikami za ludzi, za narody, w których mieszkacie, zawierzając je Najświętszemu Sercu Pana Jezusa przez niepokalane serce Maryi, ogłaszając królowanie Jezusa w naszych sercach, w ich sercach, prosząc o szczególną moc nawrócenia w tych czasach, które tak bardzo zabierają nam dzisiaj pokój w sercu, radość życia. Potrzebujemy na nowo odkryć, jak bardzo jesteśmy kochani, jak bardzo Bóg chce działać przez nas wielkie znaki i cuda. Dlatego zapraszam każdego z Was dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego czerwca, Camp Bornhofen, koło Koblencji, Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej. Zapraszajcie wszystkich Polaków z Niemiec, z Europy Zachodniej. Niech przyjeżdżają, cieszmy się razem, że jesteśmy na modlitwie. Temat, jeszcze raz powtórzę, stań się czujny i umocnij resztę. To tytuł z Apokalipsy, który ma nam pomóc egzorcyzmować każdy rodzaj lęku i wejść w jeszcze głębsze zaufanie Bogu. Zapraszam każdego z Was, wszystkich Polaków, wszystkich chętnych, przyjeżdżajcie. Bornhofen koło Koblencji, Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej, dwudziesty czwarty dwudziesty piąty czerwiec. Do zobaczenia. Błogosławię Was całym sercem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.